W Biblii nie ma nic o tym, że Jezus narodził się w stajence. W Ewangelii Łukasza czytamy o tym, że Józef i Maria udali się do Betlejem, aby dać się zapisać w spisie ludności. Nie mamy jednak żadnych historycznych dowodów, że ten spis kiedykolwiek miał miejsce. I nie jest to żaden spisek ateistów, przyznają to nawet wierzący bibliści, na przykład ksiądz profesor Raymond Brown. No ale nawet jeżeli nie jest to precyzyjna informacja historyczna, to musiała zostać podana w taki sposób, aby czytelnik z pierwszego wieku mógł ją przyjąć. Rzymianie spisywali ludzi albo ze względu na obecne miejsce zamieszkania, albo ze względu na nieruchomości, które posiadała rodzina. Jeżeli więc Józef chciał udać się do Betlejem, to tylko dlatego, że miał tam dom rodzinny. Ktoś jednak powie, to bez sensu, ponieważ kiedy Józef i Maria docierają na miejsce, to chcą zatrzymać się w gospodzie. No nie zupełnie. Autor Ewangelii Łukasza nie wiedział nic o żadnej gospodzie. W Ewangelii czytamy, że nie było dla nich miejsca w Kataluma, czyli tutaj u góry w pokoju gościnnym. To właśnie w Kataluma Jezus spożywał ostatnią wieczerzę, a nie było to przecież w gospodzie. I nie jest to żaden wymysł współczesnych biblistów. Wiedzieli o tym bardzo dobrze starożytni chrześcijanie. Starożytne tłumaczenia Biblii na język koptyjski, syryjski czy łaciński nie wiedzą nic o żadnej gospodzie. Ale to nie wszystko. Wielu czytelnikom ucieka jeden mały szczegół. Przed podróżą do Betlejem Maria nie była oficjalnie żoną Józefa, byli tylko w narzeczeństwie. Jednak po przybyciu do Betlejem czytamy nagle, że śpią w jednym pomieszczeniu. Innymi słowy, gdzieś w trakcie podróży musiało dojść do małżeństwa. U starożytnych Żydów za uroczystości związane z narzeczeństwem odpowiedzialna była rodzina przyszłej panny młodej. Natomiast ślub organizowała rodzina pana młodego. A skoro Józef miał dom rodzinny w Betlejem, to tam przebywała jego rodzina. I właśnie tam zorganizowano mu ślub. Początkowo Józef i Maria po ślubie dostali miejsce u góry, w pokoju gościnnym, w Katalumie. Kiedy jednak przyszła pora narodzin, to musieli zejść na dół, ponieważ tu nie było miejsca. Tu zeszli. Tutaj też znajdował się żłób, a tutaj znajdowały się zwierzęta. Jak widzicie, nie była to żadna stajenka, a dom rodzinny. Na dole były po prostu zwierzęta. Jeżeli ktoś chciałby poczytać na ten temat więcej, to polecam ten artykuł.